Miejsce z Waszego polecenia. Miejscowość Górno pod Kielcami pod numerem sto trzydzieści sześć przy stacji Orlen mieści się lokal, który w Google znajdziecie pod nazwą Motel Bar RolMet Górno. Na start zamówiliśmy krokieta z barszczem czerwonym za osiemnaście złotych. Krokiet duży, bardzo dobrze usmażony, dobrze odsączony z tłuszczu, chrupiący, a do tego pełen naprawdę dobrego, dobrze doprawionego farszu. I do tego jeszcze spora porcja wyrazistego, pieprznego barszczu czerwonego. Naprawdę z apetytem zajadaliśmy. Ja miałem sobie zamówić jeszcze fasolkę po bretońsku i dobrze, że tego nie zrobiłem, bo jak zobaczyłem, jak wyglądają drugie dania, no nie ma szans, żebym ja to po prostu przejadł, nie zabierając połowy do domu. Zobaczcie, ja nie mam małej ręki, te talerze też nie są małe. To są placki po świętokrzysku, siedemset pięćdziesiąt gramów za trzydzieści dwa złote. Dobrze usmażone placki, bardzo dobry sos, do tego świetna wołowina, kruchutka, mięciutka, soczysta i jeszcze surówka. No nie byłoby szans, żebym po fasolce dojadł tego placka do końca. Zamówiliśmy natomiast jeszcze zestaw schabowy na zasmażanej kapuście z ziemniakami za trzydzieści pięć złotych. Cały ten zestaw ważył sześćset gramów, więc znowu potężna porcja jedzenia. Dobrze usmażony schabowy, dobrze doprawiony, przepyszna zasmażana kapusta, naprawdę jedna z fajniejszych, jakie jadłem do schabowego. I jak widzicie, trzy kulki ziemniaków, więc naprawdę samym tym drugim daniem y, można się najeść. Do picia zamówiliśmy sobie kompot dwa pięćdziesiąt za szklankę. Y, jedzenie jest tutaj bardzo domowe, obsługa bardzo miła. Y, jedzenie jest robione na zamówienie, trzeba na nie poczekać, ale naprawdę warto. Uważam, że biorąc pod uwagę wielkość porcji i, i smak, to ceny, jakie tutaj mamy, są bardzo uczciwe, więc nic dziwnego, że tu się prawie drzwi nie zamykają, non stop ktoś wchodzi albo je na miejscu, albo zabiera na wynos. Więc jak dopadnie Was głód, a będziecie w pobliżu, to polecam. Dobre miejsce na naprawdę solidny, domowy obiad.